Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to jest kolejny odcinek na moim kanale. Gramy dzisiaj na serwerze hive m c kropka com i gramy sobie w tryb Slap. Rup jest ze mną dzisiaj.
Zio, witam was wszystkich!
Więc widzimy się na arence. Drodzy, jesteśmy na pierwszej arence Slap Rupa, czy jak to się tutaj zwie, czyli w skrócie będziemy grać dzisiaj sobie w sumo tutaj. No i jest ze mną dzisiaj zio.
Tak, jestem.
I nie, nie, nie wiem, chciałem cię właśnie do sumo porównać, ale ty w sumie nie jesteś taki gruby jak ja, <laughs> także...
Jestem, jestem trochę misiowaty, może nie jestem aż tak strasznie, straszliwie gruby, ale no.
Okej. Ale zabawa w sumo teraz.
<laughs> Ale myślę, że jestem wystarczająco, wystarczająco, że tak powiem, gruby, żeby jednak mieć tyle mocy, żeby cię zrzucić.
I no, na tym to polega, że musimy kogoś zrzucać, tak? No nie, zrzucił mnie!
Na samym starcie.
Co za człowiek w ogóle.
<laughs> Mam większe, większe jakby korzenie, bardziej jestem przytwierdzony do podłogi.
Dobra. Ale jak widzicie, na tym to polega, że musimy zrzucić przeciwników z areny i kiedy zrzucimy dwadzieścia razy jakiegoś przeciwnika, wtedy wygrywamy taką arenę, no i arena się kończy oczywiście. W tym momencie mamy topkę, w której zio jest, kurde, pierwsza, a ten tu się przejmował, że nic nie będzie zrzucał.
<laughs> Łomatka, jestem pierwszy.
Co, co za człowiek?
I słuchajcie, i chcielibyśmy też zauważyć, że w karcie jest odcinek u mnie, do który, na który możecie sobie wskoczyć, oczywiście.
Tak, dokładnie, zapraszamy bardzo serdecznie i możecie na przykład zostawić komentarz, nie, nie, nie wiem, kurczę, to fajne ciastka, czy nie, nie no, stwórzcie jakiś kreatywny komentarz.
Tak, może być, może być. Może być fajne ciastka, fajne ciastka dla ten, na, na moim filmie to będzie, będę wiedzieć, że od Cyfera przyszliście w takim razie.
O, i to będzie dobre, dobra, zrzuciłem dwóch kolejnych, czyli będę pierwszy.
Dobra. I zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba oczywiście, to też jest takie dość, dość ważne.
Tak, łapka w górę była, łapka w górę byłaby fajna. To jest takie, powiem ci, że to jest takie trochę jak tryby z Minecraft Party. Obecnie trochę party...
Taki dynamiczny, szybki tryb, nie? Który polega właśnie na tym, żeby jak najszybciej to ten, to rozegrać sobie, to jest całkiem, całkiem spoko.
Tak, tak. O, kolega ma albo niezłe lagi, albo niezłego antyknoka. <laughs> Ale chyba nie, lagi miał jednak. A,
Nie, no myślę, że raczej lagi, ty wiesz też. Ja nie wiem, czy mając premium chciałbym ryzykować bana na takim serwerze jak, jak Hive, wiesz, pod tym względem.
A znajdą się też tacy, wiesz.
Oczywiście, oczywiście, wiesz, są osoby, które mają kilka kont na przykład i wiesz, i bawią się, myślą, że są ten, że są cwani.
Są takie cwaniaki.
Chociaż jedna osoba, mam wrażenie, że rzeczywiście jest jakaś taka mało, mało tkliwa. <laughs>
Mi ten Steve taki, kurczę, jeden, co się nie chce odbijać. Dobra. Powiem ci, że przejąłem prowadzenie właśnie, ale ty jesteś drugi i ty mnie nieźle gonisz.
Właśnie nie wiem, biorąc pod uwagę, że to moja druga gra na, ty, na tej minigrze, to naprawdę, naprawdę chyba całkiem nieźle.
Masakra. O nie, wyprzedził mnie znowu, kurczę.
<laughs> Kurde, ej, patrz, powalczymy sobie tutaj chwilkę. Ty to może się, może się rzeczywiście jakoś nieźle całkiem odbić.
Ja pierdykam, nie wierzę po prostu. Dobra, zrzuciłem kolejną osobę.
Ja też nie wierzę.
Dobra. O nie, zio, idź, zleć.
<laughs> Chodź tu, chodź, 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 chodź.
O Boże.
<laughs> Dobra, udało mi się w każdym razie.
Jak, jakby to miał, jakby to miał być nazwa takiego filmu kinowego, jakby to nazwać? Kurczę.
Zepchnął go ciastkiem i uciekł. Te sprawy.
Cy, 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 Cyfer i ma, masa, masa War.
<laughs>
Nie wiem, bo kurczę, ostatnio strasznie dużo Marvela swoją drogą oglądam i Disneya i wszystkie te takie... W sumie nie, nie mam działającego telewizora w pokoju i wszystko w internecie zacząłem oglądać i z Avengersów zacząłem oglądać, masakra, powiem ci. I teraz wszystkie, komiksomaniaków i tak dalej, wszystkie te kanały takie o tych uniwersach zacząłem oglądać i...
Spoko, to ja ci Adwę bardzo polecam, jeśli chodzi o ten, o, o to.
Tak, Adwę też prześledzam tam.
Ja tam Adwę strasznie, strasznie kiedyś się kumplowaliśmy i powiem szczerze, że naprawdę, naprawdę bardzo fajne materiały gdzieś tam zawsze sobie tworzył.
Kojarzę Adwę, kojarzę. Jeszcze za czasów Minecrafta, później się właśnie na te komiksy przerzucił i osobiście powiem ci, że też widziałem tam materiały, aczkolwiek one chyba się z taką częstotliwością jak u Dymo i Komiksomaniaka nie pojawiają.
Tak.
Wiesz, ogólnie tam, nie, nie chciałbym tutaj nic mówić, ale te komiksowe towarzystwa, one są bardzo, bardzo zamknięte i to są ludzie, którzy nie dopuszczają za bardzo innych osób też do środowiska. W efekcie masz...
No tak, gruntownie rzecz biorąc. No to tak jest jak, czekaj, no niszowa branża, w której nie chcesz, żeby ktoś ci zabrał pole do manewru, tak? No to coś, coś dokładnie tego kalibru.
No, zwykle tak, zwykle tak to właśnie wygląda. Dobra, ktoś się zbliża.
No bez jaj!
Ciekawe, czy to już będzie dwudziesty. Dobra, jest dwudziesty.
O, i mamy po pierwszej rundce.
Dobra, ale jest remis na drugim miejscu, także całkiem, całkiem nieźle pod tym względem, muszę przyznać.
Okej, moi drodzy, także jesteśmy na drugiej arence. W tym momencie jesteśmy na Aquatic. Boże, jakaś to jest nowa arenka i <laughs> jest strasznie mała.
No, strasznie płaska, nie? Powiem szczerze, będzie, to będzie bardzo szybkie, bo to będzie tak naprawdę bardzo losowe wyrzucanie innych graczy z tej arenki.
Strasznie mała jest.
Nie wiem, zobaczymy jak to się...
No ale powiem ci, że to będzie po prostu chwila, moment, jak my tutaj skończymy tą arenkę, także... Wow, ja myślałem, że ta, tu jest tylko jedna arena, bo jak na razie mi się zdarzyło dwa razy wejść i dwa razy trafić na jedną arenę i spadłem od razu, bardzo fajnie. Nikogo chyba nawet nie zabiłem. Powiem ci, że ci, co mają u góry, mają w pewnym sensie minimalnie lepiej, jeśli mogę tak zauważyć. Bo tam masz dobrą <laughs> widoczność, gdzie są przeciwnicy, Boże. Tak jakby tutaj ścinało co niektórych, kurczę, i to mi się strasznie nie podoba na ten moment.
Wiesz co, to mogą być pingi, mogą być te serwery po prostu jednak ustawione na, nie wiem, <laughs> w dużej odległości od nas, nie? Może na sto procent to nie jest Polska, nie?
No tak.
Tylko pytanie, jak daleko to się znajduje. I powiem ci szczerze, kurde, że... Yy...
Jestem trzeci.
O!
O nie, kurczę, zio.
Jestem pierwszy, ale patrz, jakoś tak w miarę równo idziemy.
Zio, bez przesady.
No i powiem, naprawdę, słuchajcie, to jest moja druga gra bez oszukiwania. To jest trzecia arenka, którą gram w, właśnie w tym Slapru i powiem szczerze, że bardzo mi się ta gierka podoba. Jest taka bardzo prosta, nie jest bardzo wymagająca, jeśli chodzi o jakieś taktyki.
Jest taka jak powiedzmy te telefonowe, czyli popykajka taka zajmująca czas.
Tak, tak, szybko właśnie poklikać, poklikać, nie martwić się jakoś bardziej.
Nie, nie masz co robić? O nie, zrzucili mnie znowu. Jestem pierwszy! Uuu. Dobra, trzeba tylko to podtrzymać teraz.
Gratulacje.
No nie, od razu spadłem, co to ma być?
Kurde.
Ale ogólnie jeśli chcecie więcej takich minigierek, możecie podawać także nazwy, jak znacie takie właśnie popykajki, takie tymczasowe, bo tego, tego trybu szczerze mówiąc nie znałem, on jest dosyć stary z tego co mi się wydaje tutaj na, na właśnie na Hive'ie. Po prostu chciałem nagrać coś, czego w sumie nie ma obecnie, czego nikt nie nagrywa, bo takiego trybu na przykład nie widziałem u nikogo, tak szczerze mówiąc. No, so, są niby to jakieś alternatywy.
No, powiem szczerze, on mi, mi się strasznie podoba ten tryb, powiem szczerze. On jest naprawdę, jest bardzo szybki. Te arenki trwają dosłownie te parę minut. To daje nam naprawdę taką super szybką rozgrywkę.
Najbardziej chamskie jest tutaj zabijanie, jak się ktoś zrespi od razu. Trzeba tutaj od razu patrzeć, czy nas ktoś nie zrzuca. Okej, ja jeszcze muszę dwa kile tylko zdobyć. I naprawdę te areny są błyskawiczne.
No. O, czekaj, kurde, jeden, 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 jeden.
O nie! Zio! Nie! Nie zrzucaj!
Będzie!
Nie! Nie, zio!
Wygrałem.
Bez jaj.
Jest!
No wygrał to, a ja trzeci!
Pierwszy!
Okej, moi drodzy, także jesteśmy już na kolejnej i ostatniej chyba ręce w tym odcinku. Wydaje mi się, że będzie tyle stykać, bo trzy plus dwa tam i plus pewnie jeszcze teraz dwie minuty.
Jasne.
No to będzie akurat taka długość odcinka idealna. Oczywiście dajcie znać, czy więcej takich odcinków by wam przypasiło. Na przykład, nie wiem, z kim miałby się tutaj jeszcze przepychać na ciastka. <laughs> Boże, jak mnie ten tryb śmieszy, serio. To jest takie...
Nie, on jest, on jest mega pozytywny, mi się strasznie podoba. Jest naprawdę, naprawdę fajny, jest dynamiczny.
I wiesz, co ma przede wszystkim? Nie ma klas. Nie ma tutaj klas, nie masz tu jakiegoś slupera pupera.
Tak, tak, tak. To po- polega tylko na tym, żebyś trafił przeciwnika. I mi się to też strasznie podoba. Ja zawsze, zawsze lubiłem takie właśnie gierki, które są zbalansowane pod tym względem, że nie są urozmaicone w żaden jakiś wielki sposób, nie?
Wow, przeżyłem to jeny. Ta mapa jest dosyć ciekawa, powiem ci, bo tu się zahacza na tych, na ciastkach czasami.
Znaczy ogólnie, no to zależy od farta dużo też, jak byłeś ustawiony, nie? Jak cię przeciwnik uderzy.
Tak. No nie, i znowu spadłem, masakra. Ale podoba mi się coś takiego, to jest... No tak jak mówisz, to jest strasznie pozytywny tryb, na którym tak naprawdę dużo nie potrzeba, tylko wystarczy dużo szczęścia, no i powiedzmy tam procent umiejętności grania w tego Minecrafta, bo trzeba umieć ruszyć myszką na bok.
Znaczy, no też cel na pewno, nie? Trzeba gdzieś tam umieć wcelować w przeciwnika.
O, to trzeba na pewno umieć grając w ten tryb.
No to takie jedyne, nie?
I dostałem kill spawna, nie podoba mi się to.
Niezbyt wymagające.
No ale trzeba mieć myszkę z działającym przyciskiem do uderzenia.
Tak, to tak, tak, tak. No, pod względem sprzętowym to jest jedyny wymóg.
O. Swoją drogą, wiesz co mnie ciekawi, czy są ludzie, którzy na przykład grają tylko Master Builders, a tak przytłaczę przykład minigame'u, e, którzy na przykład nie mają uderzania w Minecrafcie działającego przycisku, że mają taką mysz, wiesz, taką już zjechaną, że, że tylko jeden przycisk do budowania, że wiesz, że się pomylą, że się pomylą i takie, no, no trudno, <laughs> zbuduję coś innego.
Tylko jeden przycisk, tak? <laughs> Tylko prawy przycisk działa, no.
Dobra, właśnie dwóch Steve'ków zrzucam tutaj.
Nie, ale, ale powiem ci na przykład, jeśli chodzi o skilla, no to ja jestem osobą, która jest zdecydowanie bardziej budowniczym niż graczem P V P. W efekcie, no, ja nie jestem jakimś mistrzem na przykład w zrzucaniu. Tutaj to jest kwestia tego po prostu, że to jest naprawdę proste i to polega tylko tak naprawdę na biciu prosto gdzieś tam i wystrzeliwaniu przeciwników. I to, to nie jest wymagające, ale jeśli chodzi na przykład o granie P V P, szybkie zmienianie broni, czy nie wiem, czy właśnie takie fokusowanie się, czy nawet ten, biorąc pod uwagę nowy tryb bicia w Minecrafcie, który był wprowadzony teraz od wersji jeden dziewięć, tak, bardziej taktyczny, no to ja powiem szczerze, no nigdy tego nie robiłem i nie jestem dobrym graczem w tych wszystkich sprawach, nie?
Aha, bardziej taktyczny, tak.
Dużo lepiej mi idzie właśnie budowanie, czy komendy, czy, <laughs> czy tym podobne rzeczy, nie? A jak z gier właśnie takich, gdzie masz P V P, no to takie najprostsze, czyli tutaj, gdzie masz one click kill, nie? To takie totalnie, totalnie easy.
No tak, znaczy ja ci powiem, że byłem praktycznie we wszystkich możliwych strefach, powiedzmy takich, jakby miało Minecrafta uderzyć, czyli mody, technika, budowanie, we wszystkim się próbowałem kiedyś. Jak powiedzmy z YouTube'em dopiero testowałem, co będę tak naprawdę robił tutaj. I wyszło z tego, że najlepszym pomysłem na ograniczenie się jest nieograniczanie się w, w swojej twórczości, czyli tworzę wszystko, co będę chciał, a wcześniej próbowałem znaleźć jakby taką niszę, w której się ograniczę, wiesz o co chodzi, że na przykład zostanę YouTuberem od modów technicznych i powiedziałem,
Nie, to jest słabe. Ja jestem też... Ja jestem te, tego zdania właśnie, że wszystko po trochu można by próbować i znaleźć swoje takie uniwersum. dziewiętnaście, mam jeszcze jednego, muszę szybko.
szybko jeszcze jeden, wygrałem!
Nie, kurde, no i Cyfer mnie teraz zrobił, masakra.
Nice! Także moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Oczywiście przypominam o takiej, takiej tam karcie w rogu ekranu, zostawieniu łapki w górę, być może jeśli wam się materiał spodobał, a także napisaniu komentarza i zajrzeniu tam do tego, co jest właśnie w tej karcie. Także do zobaczenia wszystkim, cześć!
Na razie.